Nauczanie jest zadaniem, obowiązkiem i posłannictwem Kościoła. Kardynał Stefan Wyszyński, szóstego listopada, niedziela. Witam Was, moi drodzy. Dzień dobry w tą piękną niedzielę. I jak co dzień, także też i dzisiaj dzielimy się słowem, które na dzień dzisiejszy jest otóż to, to takie.
I zostało zapisane w sobotę dwunastego września dziewięćdziesiątego drugiego roku o godzinie piątej dziesięć.
Miłość to zdolność do ofiary. Dojrzewa i pogłębia się w trudach i cierpieniach, przeciwstawieniu się pokusom w czasie, który musi trwać, by dojrzałość nie była pozorna, powierzchowna, oparta na uczuciach egoistycznych. Wydarzenia, w jakich uczestniczysz w codzienności Twojej, są przypowieściami, przez które mówię do Ciebie. Z Psalmu dwudziestego pierwszego.
Panie, król się weseli z Twojej potęgi, jak bardzo się cieszy z Twojej pomocy. Spełniłeś pragnienie jego serca i nie odmówiłeś błaganiu warg jego. Bo jego uprzedzasz pomyślnymi błogosławieństwami, koronę szczero złotą wkładasz mu na głowę. Prosił Ciebie o życie, Ty go obdarzyłeś długimi dniami na wieki i na zawsze. Wielka jest jego chwała dzięki Twej pomocy. Ozdobiłeś go blaskiem i dostojeństwem, bo go czynisz błogosławieństwem na wieki.
Kropka. Dziękujemy za Wasz czas. Tak sobie właśnie myślę nad tym pierwszym zdaniem dzisiaj. Miłość, co powiedział Pan Jezus. Miłość to zdolność do ofiary. Ile we mnie, ile w nas jest takiej zdolności do ofiary. Czy jest ta zdolność, czy tylko mówię, że kocham? Czy potrafię się ofiarować? I nie, że muszę, ale chcę Wam powiedzieć, że nie przychodzi to łatwo do wielu sytuacji, które mam w ciągu dnia, w ciągu tygodnia, miesiąca, na wielu płaszczyznach w moim życiu.
Wciąż się tego uczę. I takiej dobrej nauki sobie i Wam życzę. Dobrej niedzieli. Pozdrawiam serdecznie. Z Panem Bogiem. Ciao, ciao. Przemek, Marny Pyłek i
Bogusia, żona Przemka.
Fiu, fiu. O, trzy dwadzieścia.